Bitwy realistyczne wróciły, no i mimo tej właściwie dosyć mocnej, widocznej niekonsekwencji WG, czyli no po prostu zdjęli bitwy realistyczne, już ich nie było i 2 dni później sobie wróciły na serwer, no bo czemu nie? Ale mimo tej niekonsekwencji naprawdę się cieszę z tego, że jeszcze wróciły, ponieważ jak dla mnie jest to jeden z moich zdecydowanie ulubionych trybów w tej grze. Kiedyś go nienawidziłem, bo po prostu nie miałem dobrych czołgów na realistyczne, no nie oszukujmy się, takim, no co ja takiego wtedy najlepszego miałem, no Sentinela, tego Shermana, Firefly, no to są takie czołgi, którymi raczej sobie na realistycznych bez skilla nie pograsz już, pomijając to, że ja wtedy w ogóle skilla w tej grze nie miałem. A teraz, no i wiadomo, jestem bardziej doświadczony i też mam lepsze czołgi, na przykład taki Jackson, to jest jeden z idealnych po prostu pojazdów, jakie mogą tu być. Patrzcie, patrzcie, czekajcie, czekajcie, zaraz siekniemy na Shorna, on się już chyba poddał, tak mi się wydaje, no nie, no nie udało się, no. O, typ 64, kolejny, pójdzie na rzeź, ale RNG, ej, zawsze na odcinkach mam takie głupie RNG, że nie wiem po prostu. Ale lecimy na typa. No i właśnie z tego powodu... No właśnie z tego powodu generalnie naprawdę podobają mi się bitwy realistyczne, że no po prostu już, że tak powiem, dojrzałem do nich. No wcześniej, jak jeszcze byłem takim nowym właściwie graczem World of Tanks Blitz, to mi się ten tryb nie podobał, bo on jest dla graczy już takich bardziej doświadczonych, bardziej no nie tyle mających umiejętności większe, ile po prostu już bardziej znających mapy, bardziej znających czołgi, bardziej znających mechaniki, RNG i tak dalej. No, odcinka z serii Mega Poradnik nie będzie o tym trybie w najbliższym czasie. Muszę Was niestety zmartwić dosyć mocno. No bo po prostu, no, Szczerze to nie mam teraz czasu na YouTube'a specjalnie. Aczkolwiek też odcinki i tak będą się często pojawiały, tylko mówię, nie będzie właśnie z tej konkretnej serii, bo to zajmuje bardzo dużo czasu. Ale dla tych, co nie wiedzą, to co to właściwie, na czym polegają te bitwy realistyczne? No generalnie jest to, jak pewnie wiecie lub też nie wiecie, tryb, gdzie mamy no normalny randomek na normalnej mapie, nic się w tej kwestii nie zmienia. Z tą jedną małą różnicą, że gdy wykryjemy czołg wroga, to przede wszystkim nie wyświetla się on na minimapie oraz też nie widzimy tam jego tych wszystkich znaczników oraz nie podświetla nam się jego pancerz. Oczywiście jeżeli najedziemy już na taki czołg, to jak najbardziej znaczniki się pokazują nie tylko nam, ale nawet całej naszej drużynie, a więc to jest akurat fajne. Ktoś tam kampi. O Boże, STRV! No właśnie, można nie zauważyć zupełnie wrogich czołgów. To jest dramat, aczkolwiek no też na pewno to ma taki swój urok też, że nie zawsze widzimy wroga, możemy też my się podkraść, bo też to działa w drugą stronę, nie zawsze wróg widzi nas. Więc możemy się też tak fajnie sobie podkraść do przeciwnika i go zniszczyć z ukrycia. Na przykład patrzcie. Na live'ie ostatnio była taka bitewka, że był gościu AMX-em francuskim lekkim, został sam na iluś tam przeciwników. Przejechała taka właśnie fałka, jaką przed chwilą zniszczyłem. Przejechała mu przed nosem, nie zauważyła go. No to tak też można, jak najbardziej. O Boże, RNG! A no właśnie, co do RNG. Pff, co to w ogóle było? A tak właśnie, co do RNG, to tutaj nie było, nie ma w tym trybie w ogóle RNG. Znaczy w jakim sensie nie ma? Owszem, może wam polosować w ten sposób, że strzelacie w tył jakiegoś małego czołgu lekkiego i się odbijacie. Owszem, może wam tak polosować. Strzelacie gdzieś nie wiadomo gdzie i musicie po prostu przebić i nie przebijacie. Tak też może polosować. Ale nie może wam polosować lepiej na przykład. No penetracji wam w ogóle niby nie losuje, no wiadomo jak to jest z RNG, zawsze się trafi w ten sposób, że się nie przebije. No RNG, jeśli chodzi o damage, też nie ma. W tym sensie, że jakby no nie jak taki KW2 bije za 640 zapeków, to zawsze walnie za 640. Jeśli z HE-ków, to o ile przebije, trzeba zaznaczyć o ile przebije, to walnie po tą wartość, ile tam normalnie średnio zadaje.
Ale jeśli na przykład się z takiego hajeczka odbije, to wtedy już mogę mu polosować damage'a ile sobie chce. Też to jest właśnie bardzo ciekawe na realistyczne, że tam się totalnie nie opłaca ten, wiecie, ten, jak to się nazywa ten perk? Precyzyjny ostrzał, właśnie. No nie ta umiejętność załogi, perk tak zwany, który powoduje, że jeśli 3 razy trafimy tam, nie, przepraszam, nie 3, a to chyba 12, nie wiem jak to działa. Tak, chyba jak 3 razy trafimy przeciwnika z damage'em, to czwarty strzał ma tam chyba 12% na zadanie maksymalnego damage'a. Tylko że tutaj maksymalny damage to jest to samo dokładnie co damage średni, a więc no właśnie, tak niekoniecznie. Mówiłem coś o tym, że penetrację może polosować zdecydowanie gorzej, ale już nie może lepiej. No proszę bardzo, co to było? Odbiłem się od V-ki, odbiłem się od KW2. To jest dramat, moi drodzy. Aczkolwiek, no właśnie, ta umiejętność załogi na tym trybie jest totalnie nieprzydatna, ale co z tego, jak, no przecież to jest genialne, jak możecie sobie, jak ninja, jak taki czołg ninja się podkraść do przeciwnika i po prostu go zniszczyć z ukrycia. Szczególnie to jest fajne na takich czołgach jak na przykład takie KW2, ponieważ on też ma taki kamuflaż specjalny, że wiecie, że się fajnie maskuje. No i właśnie, na przykład tutaj słabo jest, jeśli macie takie jaskrawe kamuflaże na czołgach, bo wtedy was po prostu wszyscy widzą. Ale jeśli macie takie kamuflaże na przykład standardowe, to owszem, wtedy możecie się na spokojnie ukrywać tam gdzieś w krzaczku. Wiecie, o co chodzi ogólnie. No i jeszcze ostatnia jest sprawa właśnie dotycząca tego RNG. Moim subiektywnym zdaniem, nie wiem, czy to tak rzeczywiście jest, czy tego tak rzeczywiście nie ma, ale przynajmniej w moim przypadku jest tak, że dużo częściej jakby RNG mi płata takie głupie figle, typu właśnie na przykład, że nie przebiję na przykład teraz tego Su-100, albo nie trafię w Su-100. Wykrakałem niepotrzebnie. Aniżeli na randomkach, czy też na jakimkolwiek innym trybie, ale też jest inne zjawisko i to już jest totalnie wina. Mówiłem coś o RNG? No i co? No i I nie mówcie mi, że ja źle mierzę, bo tam dookoła osłonki działa każdy SU-100 przebija. Ale no jak widać RNG postanowiło, że jakieś nie wiadomo co. Też dziś na kanale jeszcze pojawi się odcinek też z inną sytuacją, taką już skrajną, z bitew realistycznych, co mi się stało, jak grałem Vickersem CR, aczkolwiek też od razu mówię, że to nie był żaden lag ani nic. Zresztą zobaczycie ogólnie, o co chodzi. No ale to zjawisko, o którym mówiłem, i to jest wina graczy stricte, bo tak naprawdę to ono polega na tym, że dużo częściej się gracze fokusują na jeden czy dwa pojazdy w drużynie. I to oczywiście wynika całkowicie z tego, że no tam tylko ten jeden czy dwa pojazdy są w miarę widoczne, tak, na przykład mają wskaźniki i tak dalej, a na przykład właśnie reszta jest niewidoczna na minimapie, ale super bitwa. To jest ciekawe, że jak mówię o głupim RNG, to mi się robi głupie RNG. Jak mówię o fokusowaniu się całej drużyny na jednym czołgu, to się cała drużyna fokusuje właśnie na mnie. No właśnie, jak już mówiłem, to jest no bardzo moim zdaniem duży minus tego trybu, że rzeczywiście jak ten jeden czołg ma tam te wszystkie znaczniki, drugi nie, to ogólnie wszystko powoduje, że się fokusują, wiadomo, na tym, który ma znaczniki, a co za tym idzie, właśnie trudniej się gra, jeśli na przykład pojedzie się, żeby dużo odbić, dużo zrobić, albo na przykład też na pierwszą linię, no po prostu dużo trudniej gra się takimi na przykład czołgami lekkimi. Oczywiście nie chodzi mi tu na przykład o typa 62, bo nim styl gry jest troszkę inny, nim nie jedziesz po prostu do przodu, tylko takim typem po prostu się spokojnie skradasz i niszczysz wroga. O, RNG. No właśnie, niestety te wszystkie tryby są niedopracowane, mimo że z tego co wiem, to bitwy realistyczne to jest zdecydowanie jeden z najstarszych takich trybów, oprócz wiadomo randomków i rankedów, czyli tych normalnych trybów. To jest jeden z najstarszych trybów w World of Tanks Blitz, RNG znowu. Więc teoretycznie WG powinno mieć go już dopracowanego idealnie, ale tak się nie dzieje, ponieważ no wiadomo, dochodzą tam nowe rzeczy do gry i tak dalej, wiecie. Powodów może być dużo. No i ostatnia jeszcze rzecz, jeśli chodzi o ten tryb, to jest to, że nie pojedziecie na niego pojazdem z nacji hybrydowej.
Tak, nie pojedziecie żadnym wymyślonym pojazdem. Owszem, czołgi, które były na papierze, dalej tam mogą być. No ale robią głupie bitwy, tak jak ja tym Vickersem CR, no bo wiadomo, on nie istniał tak normalnie, tylko na papierze. No też, znaczy wiadomo, takim na przykład STRV-em, znaczy w sumie nie, STRV już został przerzucony dosyć dawno do nacji szwedzkiej, ale na przykład takim T-55A, który jest rosyjski, ale z nacji hybrydowej, oczywiście możecie pojechać, bo T-55A to był czołg, który naprawdę istniał. I wszystkimi czołgami, które naprawdę istniały, owszem, możecie, aczkolwiek jak coś nie istniało, o na przykład Tankenstein, to jest taki przykład, on też ma zamienione nacje, powinien być z nacji hybrydowej, a jest nie wiem czemu niemiecki. Z Niemcami ma tylko tyle wspólnego, że nazwa tak niemiecko brzmiąca oraz kadłub od Tigera P, czyli w sumie sporo, ale to jeszcze nie powód, żeby był w nacji niemieckiej, no to jak najbardziej Tankenstein, mimo że nie jest z nacji hybrydowej, to takim sobie Tankensteinem nie pojeździcie na realistycznych, bo one są realistyczne, to tylko Shermany, Tigery i czołgi, które powstały na papierze też. No właśnie. Jak chcecie, to mogę też zrobić odcinek top 5 nierealistycznych rzeczy w bitwach realistycznych. Już miałem taki pomysł na odcinek i właśnie tylko chcę znać waszą opinię, czy będziecie chcieli coś takiego oglądać, czy w ogóle będziecie chcieli coś takiego na kanale. Bo jeśli nie, no to no cóż, no to wtedy nie zrobimy. Sorry. Ale jak najbardziej, jeśli będziecie chcieli, to czym prędzej zacznę robić ten odcinek. Czekajcie, P4G. Teraz jego trzeba znaleźć. Tutaj ninja się znalazł. Skrada, ale mu się nie udało. No i tak naprawdę, jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować ten kanał, ponieważ przygotowuję się do pewnego odcinka. Oczywiście nie powiem wam jakiego, bo byłoby po niespodziance. I z moich obliczeń wynika, że ten kanał już jest 14. najpopularniejszym polskim kanałem z World of Tanks Blitz. Jeśli byście jeszcze chcieli, aby był jeszcze popularniejszy, to koniecznie właśnie zasubskrybujcie ten kanał, to może na top 10 już wejdziemy. A jeśli nie, to chociaż zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo na pewno film wam się spodobał. No, naprawdę. Założę się, że film wam się spodobał, no chyba że wam się nie spodobał, ale wtedy też zostawcie łapkę w górę. W takim razie na dziś to byłoby na tyle i kończymy program. Tydyn, tydyn.